Słynny niemiecki lekarz Johann Schönlein na zajęciach praktycznych opowiadał studentom, jakie cechy powinien posiadać lekarz.
Głównymi cechami dobrego lekarza są obserwacja i brak skąpstwa. W czasach starożytnych lekarze diagnozowali cukrzycę, próbując moczu pacjenta. Wyglądało to następująco.
Profesor zanurzał palec w kubku z moczem i oblizał go.
I co? Czy ktoś z was może powtórzyć moje działania?
Jeden pilny student dokładnie wykonał test smaku moczu. Kręcąc głową z powątpiewaniem, profesor powiedział:
Tak, kolego, rzeczywiście brakuje ci wrażliwości, ale brakuje ci też obserwacji. Nie zauważyłeś, że zanurzyłem środkowy palec w szklance i oblizałem palec serdeczny.
Angielska królowa Wiktoria wstąpiła na tron w bardzo młodym wieku, a jej najstarszemu synowi Edwardowi było przeznaczone spędzić prawie całe życie w statusie książąt koronnych. W konsekwencji wszystkie myśli spadkobiercy nie były skierowane na sprawy państwowe, ale głównie na rozrywkę, podróże, polowania, wyścigi konne i grę w karty. W ostatniej z tych rozrywek wykazywał się biegłością od najmłodszych lat. Pewnego dnia nauczyciel prawa Bożego, chcąc podkreślić wszechmoc Boga, powiedział: Na tym świecie potężniejszy od króla jest tylko...
Nauczycielu, wiem o tym.
Przerwał mu wesoło młody królewicz.
Tylko as jest potężniejszy od króla.
Kiedyś do Instytutu Proktologii przyjechał na koncert młody i niezbyt znany artysta. Kiedy stał na scenie, pracownicy medyczni siedzieli w sali i rozmawiali między sobą dość głośno, nie zwracając na niego uwagi. Zakłopotany artysta zwrócił się do publiczności.
Proszę mi powiedzieć, to jest Instytut Proktologii, prawda?
Tak, to jest Instytut Proktologii. Rozległo się kilka głosów.
I wszyscy tu siedzący są bezpośrednio związani z proktologią?
Tak, oczywiście. Chór głosów stał się bardziej przyjazny. Ludzie zaczęli się wyciszać i słuchać.
I wszyscy tu siedzący są proktologami?
Tak, to prawda, głośno odpowiedzieli wszyscy obecni.
Czy to w porządku, że stoję twarzą do państwa?
Na koncercie Franka Sinatry mężczyzna zwraca się do kobiety, wskazując na puste miejsce obok niej. Jakie to dziwne widzieć puste miejsce. Myślałem, że wszystkie bilety zostały wyprzedane. Kobieta odpowiada:
Widzi pan, kupiliśmy z mężem bilety pół roku temu, ale biedny Ernest zmarł przed koncertem.
Och, jaka szkoda, ale przecież mogła pani zaprosić na koncert kogoś ze swoich krewnych lub znajomych.
Niestety to niemożliwe. Wszyscy są na pogrzebie.
Pewien rolnik miał bardzo narowistego konia. Czasami był posłuszny, a czasami uparty i nie chciał ustąpić. Rolnik poszedł do weterynarza i poprosił o radę. Ten dał mu dwie świece, zieloną i czerwoną, i powiedział.
Kiedy koń jest uparty, umieść zieloną świecę w odpowiednim miejscu. Kiedy porusza się zbyt wolno, włóż czerwoną.
Kilka dni później weterynarz spotyka rolnika i pyta:
Co słychać? Co z koniem?
Wspaniale, panie doktorze, przedwczoraj mój koń był marudny i nie chciał iść, włożyłem mu zieloną świecę, ale on zrzucił mnie z siodła i pogalopował dalej.
I co pan na to poradził?
Włożyłem w siebie czerwoną i dogoniłem go. W Szwecji odbywa się konkurs na najpiękniejszego konia. Wygrał koń Anglika. Właściciel, dosiadając go, miał odebrać nagrodę z rąk samego króla. Ale kiedy podjechał do mównicy, koń nagle wydał głośny, obsceniczny dźwięk. Wszyscy zamarli, a Anglik zarumienił się po cebulki włosów i powiedział łamiącym się głosem:
Przepraszam, wasza wysokość.
Cóż, powiedział król, gdybyś nie przeprosił, mógłbym pomyśleć, że to wina konia. Gospodyni przeprosiła niespodziewanego gościa za to, że z powodu roztargnienia podała mu szarlotkę bez sera. Mały chłopiec, który słyszał całą tę rozmowę, cicho opuścił jadalnię i minutę później wrócił z kawałkiem sera, kładąc go na talerzu gościa. Widzę, że masz bystrzejsze oczy niż twoja matka, oświadczył gość, wkładając przyniesiony ser do ust.
Tak, dostałem go z pułapki na szczury.
Odpowiedziało zadowolone dziecko. Dwóch mężczyzn gra w golfa, gdy mija ich kondukt pogrzebowy. Jeden z nich kładzie kij na ziemi i z pochyloną głową stoi tak, dopóki procesja się nie oddali. Jego partner jest zdziwiony. Jestem zaskoczony i zachwycony pańskim zachowaniem. Pierwszy mężczyzna podnosi kij i odpowiada.
Nic dziwnego. Byłem jej mężem przez 27 lat.
Pan pyta służącego.
Powiedz mi, Jakubie, jakie konie wolisz?
Widzisz, panie, kiedy jadę na wronie, jakoś mam ochotę jechać na siwku, a kiedy jadę na siwku, myślę o wronie.
A jakie kobiety preferujesz, Jakubie? Blondynki czy brunetki?
Widzi pan,
W porządku, Jakubie, rozumiem.
Dwóch imienników mieszkało w tym samym domu. Jeden z nich zmarł, a drugi wyjechał do Afryki. Po przybyciu na miejsce drugi wysłał żonie telegram, ale listonosz pomylił się i przekazał go wdowie. Wdowa, czytając go, zemdlała. Telegram brzmiał: Dotarłem bezpiecznie. Skwar jest straszny. Zderzenie dwóch samochodów. Wściekły kierowca pierwszego samochodu pędzi do właściciela drugiego. Zobacz, co zrobiłeś, krzyczy. Złamałeś mi protezy zębowe.
Nie bądź taki zgorzkniały.
Uspokaja go drugi kierowca
Zajrzyj do tego pudełka.
i wręcza ofierze kartonowe pudełko, w którym odkrywa mnóstwo protez. Po grzebaniu w nich znajduje odpowiednią i wykrzykuje radośnie. Wow, jakie mam szczęście! Dobrze, że trafiłem na dentystę.
Dentystę?
Ze zdziwieniem pyta drugi.
Nie jestem dentystą, jestem grabarzem.
Londyński adwokat otrzymał wiadomość, że pewna dama ze stolicy otrzymała bogaty spadek. Poszukiwania na własną rękę nie powiodły się, więc prawnik zwrócił się do policji, która zapewniła mu młodego, sumiennego detektywa do pomocy. Kilka tygodni później szef zapytał, jak idą sprawy.
W końcu znalazłem tę panią, panie adwokacie.
Doskonale, a gdzie ona jest?
W moim domu. Wczoraj się z nią ożeniłem.
Sędzia zwraca się do oskarżonego.
Oskarżony, dlaczego trzy razy z rzędu obrabowałeś ten sam sklep?
Chodzi o to, panie sędzio, że za pierwszym razem wziąłem tam sukienkę dla żony. Ale panie sędzio, jakie te kobiety są kapryśne. Więc przyszedłem jeszcze dwa razy, żeby zmienić tę sukienkę. Mężczyzna wchodzi do apteki i mówi: Pewnie mnie pani już nie pamięta, ale w zeszłym tygodniu poprosiłem panią o coś na ból pleców, a pani dała mi plaster przeciwbólowy.
Czyli nie pomógł?
Pyta farmaceutka. Nie, wręcz przeciwnie, bardzo mi pomógł. Ale nie ma pani jakiegoś środka na zdjęcie tego plastra? Kapryśna kobieta siedzi w restauracji, studiuje menu i nie może się zdecydować, co zamówić. Kelner poleca jej zamówić lany język.
Czy naprawdę pan myśli, że wezmę do ust to, co już było w ustach kogoś innego?
Oburza się dama. Kelner chwilę się zastanowił, po czym zaproponował.
A gdyby pani zamówiła jajecznicę?
Żona starszego pana, młoda i piękna kobieta, zmarła. Podczas pogrzebu mężczyzna zachowywał się mężnie i wytrwale. W tym czasie były kochanek jego żony głośno szlochał i nie kryjąc wzruszenia, mówił o niepowetowanej stracie. Starszy pan spokojnie obserwował zachowanie żałobnika, a po pogrzebie podszedł do szlochającego młodzieńca i w serdeczny sposób powiedział
Nie smuć się, przyjacielu. Wkrótce znów się ożenię.
Matka daje radę swojej córce przed nocą poślubną.
Słuchaj, Molly, jeśli chcesz zapamiętać tę cudowną noc na całe życie, poczęstuj męża wcześniej dziesięcioma ostrygami.
Następnego dnia matka zastaje córkę we łzach.
Co się stało? Nie dałaś mu ostryg?
Dałam mu wszystkie dziesięć, ale tylko cztery z nich zadziałały.